dziewięćdziesiątym trzecim, dziewięćdziesiąt sześć Dariusz Starzyński z Sędziszowa i to jest pierwsza trójka. Ta grupa, która rywalizuje o zwycięstwo, ale jest też wielu z tych czterdziestu czterech zawodników, którzy biegną po to, aby no A. uzyskać jak najlepszy czas, B. przebiec. A Sabina Jarząbek właśnie wygrywa rywalizację pań w biegu głównym. Sabina Jarząbek, K K L Kielce, jaki czas osiągnięty? dziesięć minut dziewięć sekund. Sabina Jarząbek, Kielecki Klub Lekkoatletyczny, zwyciężczyni biegu głównego pań ze zdecydowaną przewagą, bo za Sabiną kolejnej zawodniczki, patrząc tutaj na tę prostą, jeszcze, jeszcze Piasza tutaj dopiero ci, którzy kończą drugie okrążenie, bo tak to jest w takich biegach ulicznych, kiedy ta stawka no, nie jest wyrównaną. Część z tych zawodników wyczynowo uprawia sport, wyczynowo uprawia bieganie, a wielu z tych zawodników po prostu biega gdzieś tutaj dla przyjemności. Tak swoją drogą bardzo się cieszymy, że akurat aż tak liczna grupa, aż tak liczna grupa biega tutaj, biega tutaj razem z nami.
Nie Mosiro, Hali Legionów.
No tak, tutaj od razu informujemy, że Dariusz Misiorowski, który tutaj przed chwilą prze, przebiegł kreskę po drugim okrążeniu, to także nie wyczynowo uprawiający bieganie zawodnik, to jest kierownik hali Legionów ulicy Bocznej, a także stadionu lekkoatletycznego, tamże się mieszczącego, czyli przy ulicy Bocznej. To kolejny dobry przykład do tego. Borowska, ostatnie metry Emilii Borowskiej. Emilia Borowska, miejsce drugie z Oleszna i to jest druga zawodniczka biegu głównego pań, a jako trzecia ukończy te zawody Katarzyna Zielińska z Pińczowa, Gimnazjum Pińczów. Katarzyna Zielińska, miejsce trzecie w biegu głównym pań, a przypomnę, że panie rywalizowały na dystansie dwa tysiące osiemset metrów. Przybiegła także Renata Wojtas z Pińczowa, ukończyła te dwa kółka z numerem sto trzydziestym siódmym Monika Gruszczyńska, także pokonany dystans dwa tysiące osiemset metrów, a drugi raz kreskę mija Paweł Jańczyk, rzecznik prasowy Korony Kielce, promujący szuranie kropka p l, prowadzony przez niego blog dotyczący biegania i zdrowego trybu życia. W wolnej chwili zapraszam bardzo serdecznie do tego bloga szuranie kropka p l, bo no jest o czym czytać ciekawe rzeczy. Paweł, który jest takim świeżym w tym bieganiu, ma trochę inną perspektywę, to powiedzieć śpiewająco pan Zbyszek Szkurłat. Drugie okrążenie ma już w nogach, rozpoczyna trzecie okrążenie. Michał Kosek z numerem sto trzynastym, Akwedukt Kielce.
A kończy bieg Paulina Kaczmarska, Kielczanka z numerem czterdziestym czwartym, numer sto trzy. To Gabriela Romaniec, Gimnazjum Pińczów. Gabriela Romaniec, meta osiągnięta. Witamy prezesa Polskiego Radia Kielce, Jarosław Kusto. Co prawda dziś nie biega, ale postaramy się namówić pana prezesa w przyszłym roku na bieganie. Mecie Magdalena, no i pani Magdo, przepraszam, ale tak nazwisko pani wpisała, że żaden lekarz by tego chyba nie odcyfrował też. A, to nie pani pisała. Lewandowska, tak? Nie pomyliłem się? Brawa dla Kuby. Magdalena Lewandowska z numerem sto siódmym. Z numerem sto dwudziestym trzecim metę osiągnęła Karolina Jańczyk. dwa tysiące osiemset metrów Karoliny pokonane. Kobiet wystartowało dwanaście, drogi sędzio główny. Mamy jedenaście na mecie, została jeszcze jedna kobieta i właśnie ją widzimy. Czyli to będzie numer sto dwadzieścia dziewięć według moich wszelkich informacji i znaków na ziemi. Tak jest, Agnieszka Maliszewska. Agnieszka Maliszewska, numer sto dwadzieścia dziewięć. Na mecie Agnieszka Maliszewska, także pokonany ten dystans dwa tysiące osiemset metrów. Ostatnie okrążenie rozpoczęli. Nie.
Kończy?
No to panie sędzio, to koniec czy nie?
No bo nie będą biegać cały dzień.
Jeszcze jedno? No to ten się zatrzymał.
Czyli zwycięstwo.
Biegniemy jeszcze jedno! Jeszcze, jeszcze jedno!
Nie, no poczekajcie, no sędziowie są, no co ty?
Tylko cztery biega. Nie, to ale nie cztery okrążenia.
siedemnaście, nie, no
Oni jeszcze jedno.
Nie, nie zatrzymuję się, bo już tak historycznie było.
Jeszcze jedno, sześćdziesiątka. Koniec trzydzieści pięć. Jeszcze jedno, sto osiemnaście. pięćdziesiąt trzy, jeszcze jedno. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, koniec.
A Michał Kosek kończy z numerem sto trzynastym. Kończy ten bieg główny. Pozostali zawodnicy jeszcze jedno kółeczko.
Dziękujemy.